Jak co roku w pierwszych dniach września pod pomnikiem pamięci żołnierzy września 1939 roku w Gostyni odbyło się spotkanie patriotyczne upamiętniające 74. rocznicę walk obronnych na Śląsku. W tym roku organizatorami była gmina Wyry oraz Wojskowa Komenda Uzupełnień w Tychach. Uroczystą mszę świętą celebrował ksiądz arcybiskup metropolita katowicki Wiktor Skworc, który wygłosił również homilię. Uroczystość poprowadził wraz z odczytaniem apelu poległych major Arkadiusz Bartnik z Wojskowej Komendy Uzupełnień w Tychach.
Pamiętać i wpatrywać się nieustannie w Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Zbawiciela, który jest drogą, prawdą i życiem.
Kompanię honorową oraz poczty sztandarowe i flagowe wystawił 34. Dywizjon Rakietowy Obrony Powietrznej z Bytomia pod dowództwem porucznika Artura Borowca.
Minęło 74 lata, jak hitlerowskie Niemcy napadły na Polskę, na nasz kraj 1 września 1939 roku.
W trakcie uroczystości został wykonany utwór dziękczynny bohaterów września Ostatni bój pułkownika Władysława Kiełbasy 2 września 1939 z muzyką Zenona Kowalewskiego do słów Karola Ptaszewskiego.
Trzeba odbić to, co zagarnął wróg. Tak nie może być, by na tyły wszedł i okrążyć mógł fortów naszych łuk.
Trzeba odbić to, co zagarnął wróg. Tak nie może być, by na tyły wszedł i okrążyć mógł fortów naszych.
Za wieloletnią współpracę przy obchodach rocznicowych pod pomnikiem pamięci żołnierzy września 1939 roku w Gostyni zostały wyróżnione medalem za zasługi dla Związków Kombatantów Rzeczpospolitej Polskiej i byłych więźniów politycznych następujące osoby: pani Ilona Sobieraj, dyrektor Zespołu Szkół w Wyrach, pan Szymon Danielczyk, pracownik Urzędu Gminy Wyry, pan Tomasz Jałowy, członek Stowarzyszenia Pro Fortalicium. Oprawę muzyczną zapewnił chór Zorza z Domu Kultury w Gostyni pod dyrekcją pani Liliany Czajkowskiej oraz Orkiestra Sił Powietrznych z Bytomia pod dowództwem kapelmistrza starszego chorążego sztabowego Pawła Szczota.